Witajcie, z tej strony Sebastian i Agnieszka. Jest sobotnie popołudnie i postanowiliśmy wyskoczyć się troszkę rozerwać i odwiedzimy na pewno dwa miejsca. Pierwsze to będzie tutaj ta restauracja. Nie fast food tym razem. Mam nadzieję, że pozwolą nam jakieś ujęcia w środku zrobić. A drugie miejsce, które odwiedzimy, to będzie takie małe centrum rozrywkowe, no nie wiem, jakiś salon gier. I również mam nadzieję, że uda się tam coś nagrać w środku. No hej. Jeszcze ujęcie z bliższa. Jak wygląda na zewnątrz ta restauracja. Czy zamówiliśmy sobie na razie po piwie, dwa steki, jakiegoś startera dziwnego, który się nazywa sample i tam jest kilka rzeczy do zjedzenia. Jak tylko przyniosą, to pokażemy wam. Jakiś marin chyba. Tutaj Agnieszka zauważyła, że tam w gablocie są te, po tym alkoholu, co wam kiedyś pokazywaliśmy. Czaszki. Zobaczcie, fryzura na samuraja. Zaczynamy od startera, to jest jakiś kurczaczek, żeberka oraz krewetki. Tak, to jest starter, jakby ktoś pytał, ten rozmiar. <laughs> Ale tu mają duże posiłki w Stanach. Postanowiłem mówić, jakie są ceny tych potraw, ponieważ wiem, że zawsze o to pytacie w komentarzach. I ten starter kosztował, jak się nie mylę, chyba 16 dolarów. Kurczaczek oraz żeberka bardzo słodkie. Tak samo ten sos to praktycznie miód. Tylko krewetki nie są tutaj słodkie. Przyniesiono główne danie. Mamy tutaj steki. Nie pamiętam, czy to był sirloin, czy jak on tam się nazywa. W każdym razie mamy takie steki. Robert Burneika byłby z nas dumny. Nie ma lipy. <laughs> I one były chyba coś po 23 czy tam 25 dolarów.
19.
Nie, po 25 chyba były. I tutaj co jeszcze mamy? I Ultimate Long Island, jak to Long Island Tea, czyli drink taki bardzo specyficzny.
Tak.
Nie wiem, czy piliście kiedyś taką teksańską herbatkę, to ma różne nazwy.
Najlepszy.
Tak, bardzo dobry, tylko w takim dziwnym podany kieliszku, nie? No okej, no to smacznego w takim razie i zabieramy się. A, wygląda świetnie. I to jest medium well.
Pokażę tylko jeszcze, jak wygląda w środku. Taki jest medium well według nich. Czasami jest bardziej różowy, że troszkę krwi widać. Ten taki nie jest. Ale co restauracja, to mają troszkę inne te wskaźniki, że tak powiem, no nie? I jakiś sos tutaj do steku. Zaraz spróbujemy, czy słodki nie jest.
Nie, nie jest.
Sebastian najedzony to Sebastian szczęśliwy. Idziemy teraz do tego, nie wiem, to jest salon gier czy coś takiego. Nigdy tam nie byłem, więc ciężko mi się wypowiadać. Tylko słyszałem kilka słów od Agnieszki na ten temat, jak była tam z koleżanką. No w każdym razie zaraz zobaczymy. Pokażę wam jeszcze z bliska tą flagę. Ona jest ogromna. Wielu z was podoba się ten Ram 1500, mnie również. I zobaczcie, naprawdę piękny samochód, piękne koła, ale jak go korozja strasznie zżera. Ciekaw jestem, co się stało.
Ale zobacz, tylko maskę.
No tylko na masce, to jest z boku jest w porządku.
Nie, tak to też.
A nie, też na dachu również. Ciekaw jestem, czy to wynika ze słabej jakości materiałów, czy z czegoś innego, może jakieś, no nie wiem. Ale naprawdę fajny samochód, ale już zniszczony, tu też na dole poobijany. Szkoda go, no nie? Naprawdę piękny, duży samochód.
Ale zobacz te koła jakie ładne.
No, felgi ładne. Koła. Kupiliśmy tutaj na miejscu taką kartę, której się używa do grania. I tutaj chyba wszystko jest obsługiwane przez tą kartę, tak?
Jest.
Czy tak, tutaj mamy stoły do bilarda. Ogólnie to jest bardzo duże. Tutaj jest jadalnia. To się tam ciągnie. Chodź, od razu się przyjdziemy, jak zobaczymy. Tutaj się jakieś kupony wygrywa i za te kupony potem można odbierać nagrody.
Tak, to jest taki sklep, gdzie płaci się tylko kuponami.
Dokładnie, czyli my tak, my zapłaciliśmy 27 dolarów za 170 kuponów. Jak wygramy 9000 kuponów, to możemy <laughs> takiego misia tutaj dostać. Nie wiem, jakie tu mają inne nagrody, ale tu chodzi o zabawę, a nie o to, żeby coś wygrywać. Tutaj widzę, że jakaś, nie wiem, taka jak zimna płyta, czy co.
Za bardzo nie wiemy jeszcze nic o tym miejscu, prawda?
Okej, na razie tu mamy jadalnię głównie.
Restauracja.
Tak, tu jest dużo restauracji właśnie. No, ciekawy jestem, co tam jest. <laughs>
Jest stolik w rodzaju pokera, jest taka sala. To jest wszystko.
To zaczniemy tutaj od samego początku.
Myślnik ne? Tak. Dobra.
O, tu się z dalsza rzuca niż zazwyczaj, nie?
No.
No coś koledze nie idzie, to byś lepiej od niego rzucała.
Proszę cię. Możemy sprawdzić.
Tutaj mamy symulatory. I tu maszyny, na których jeszcze nikt nigdy nie wygrał.
Wow. Ja chcę na.
Aguś zaraz będzie rzucać. Chcesz spróbować to? Wiesz to najpierw może przejdźmy się i pokażmy, a potem będziemy grać, okej?
Okej. Ja połowy nie wiem, co to jest fajnie.
No. Nie wiem, co ona tam widzi, ale wygląda na przejętą. <laughs> Nie mam pojęcia, co to za maszyny są.
Ja też nie wiem, to jest połowa takich maszyn, że ja nie wiem, o co chodzi.
O, zobacz, to jest to, co jest na tablety.
Aha.
Kolejne symulatory. Jestem w szoku, że jeszcze gdzieś na świecie można Pacmana spotkać.
Oszuści w trójkę jadą. Cheatują. Pakowanie po amerykańsku. <laughs>
Tutaj tak naprawdę płacisz za wędrówkę, ale możesz coś za to kupić.
To takie Hall of Flame? Nie wiem, czy przed chwilą było słychać, ale powiedziałem chyba Hall of Flame, zamiast Hall of Fame. Mnie się bardzo często takie wtopy zdarzają.
Stack up the blocks as high as you can.
Tutaj jest ten sklep, gdzie można sobie kupić pamiątki za kupony, które się wygrało.
Można epilepsji dostać. Zobacz to, Aguś. <laughs>
It's shaping up to be a wild race today. Welcome to the NASCAR Baytech Showdown. Keep those seatbelts tight one more time. Press the red button to select your skill level.
No niestety, to co się Agusi najbardziej podoba, nieczynne. Agnieszka ma świra na punkcie sportowej samochodu. No nigdzie nie dojedziesz tym samochodem. Hardcore.
Zapomnij, że coś tym wyciągniesz. Tak, już to widzę.
Zaraz kończę nagrywanie i bierzemy się za granie.
Aguś ma rywali. Wybrała sobie automat, bo to można też manuala wybrać. Dawaj czadu, Aguś! Zniszcz ich! Ta dziewczynka wygląda na agresywnego kierowcę.
Trzecie miejsce, tak?
To jest też na tablety gra. Agusia trafiła właśnie jackpota. Patrzcie, ile kuponów wylatuje. <laughs> Pewnie do jutra będą Już mamy dwa pełne kubki, a teraz to trzeci dojdzie. Aguś ciągnie znowu. A to dalej wylatuje. <laughs>
500. Nie.
Prawie. Wygraliśmy tyle kuponów, że nie jesteśmy w stanie policzyć, ile tego tutaj może być. Zaraz zobaczymy, ile to wszystko jest warte, ta makulatura. Na co tu można wymienić? Tutaj zwyczajnie ważą te kupony, zobaczcie. I na podstawie wagi określają, ile tego jest.
2,690 is your total.
Thank you very much. 2600, sam ile to powiedział? Ponad 2000 w każdym razie tych kuponów. Zaraz zobaczymy, co można za to kupić, ale raczej nic rewelacyjnego, bo zobaczcie, szklaneczki są na przykład po 500. Aha, iPad 120 tysięcy. <laughs> Tak, tylko nas to kosztowało ile? 25 dolarów, czy tam 27 dolarów? Więc nie ma co oczekiwać, że za tą kwotę kupimy coś droższego, prawda, niż ta wartość.
Małpa.
A takie pierdółki dla dzieci, wybierzemy coś i tyle. Jednak nie zdecydowaliśmy się na wymianę tych kuponów, dlatego że w tej cenie nie było niczego ciekawego. I może wrócimy tu jeszcze kiedyś w przyszłości, uzbiera się ich więcej i wtedy zdecydujemy się na wymianę. Co, zbiegamy jakoś do domu? Dobra, może po drodze jeszcze gdzieś wstąpimy, zobaczymy. Na razie, hej. To jeden z moich ulubionych samochodów, czyli Chrysler 300C. Z tym, że tutaj od razu wam zaznaczę, że w Stanach 95% użytkowników tych samochodów to są osoby czarnoskóre. Nie mam pojęcia dlaczego, ale tak tutaj to wygląda. Jeszcze jedna uwaga odnośnie samochodów. Praktycznie też większość BM-ek, tych siódemek, które tutaj widzę, to są te wersje, czyli 750 Li, czyli ta wersja z dłuższym tyłem nieco. I o ile w Polsce pamiętam, że spotykałem się z takimi wersjami, to stanowiły one mniejszość. A tutaj praktycznie ciężko spotkać BM-kę, która by nie była taka przedłużona. Odnośnie SUV-ów to też jesteśmy jednoznaczni. Chwileczkę, zobaczcie ten samochód taki dziwny.
Co to za hybryda? Wiem, że wieje, nie mam podłączonego mikrofonu zewnętrznego. W każdym razie nam się bardzo podobają te Lexusy, jeżeli chodzi o suwy.
Trudno są, wiesz co?
Zobaczmy w środku go. Powiem wam, że lubię tak spacerować po parkingu i sobie oglądać samochody. O! Jak widać, nie wszyscy przestrzegają tutaj przepisów. Dawcy organów przejechali. Wiem, burzcie się teraz motocykliści, że tak powiedziałem, burzcie się. Idę i nagrywam, żebyście widzieli zróżnicowanie samochodów. Bo obok siebie stoją takie, powiedzmy, nie wiem, stare samochody, bardzo tanie oraz bardzo drogie. Tutaj jest ogromne zróżnicowanie, jeżeli chodzi o poziom życia ludzi. O, i Impala. To już wcześniej wspomniałem, że jak dla mnie to ten samochód wygląda jak Nexia. No i najpopularniejszy chyba samochód w Stanach Zjednoczonych, czyli Ford 150. A to widzę jakiś nowy model, bardzo ładnie wygląda. To może jakaś specjalna edycja. Kiedyś sobie go wypożyczyłem, nawet fajnie się jeździ, ale jakoś tam, nie wiem, też szału nie było. To muszę porządne ujęcie zrobić. Ta moda pewnie i do nas kiedyś przyjdzie. Yo, gangsta.
Musiał.
Jeszcze Ford Mustang czerwony. Oj, to jest w wersji GT. Tak, no ten już jest ładniejszy od tego. Ten, który ja wypożyczyłem, to był zwykły Mustang. A ten to już jest wersja taka naprawdę sportowa, się nie mylę? Tak, GT. No i oczywiście potem jest Shelby, tak? Czy tam Snake. To jest jeszcze lepszy. A tu jaki potwór. <laughs> Ten samochód mi się kojarzy z filmem Piątek. Jeszcze z przodu go pokażę.
Ale śmieszny jest.
A w tym sklepie, jak byliśmy sprawdzić, mają pierścionki po 8000 dolarów. Ale bardzo ładne. <laughs> Jesteśmy już w domu, dziękujemy wam bardzo za wspólnie spędzone sobotnie popołudnie i do zobaczenia. Hej!